Temat dnia Andrzej Kozera, Jan Bodakowski, witamy. Dzisiaj będzie o uchodźcach i o emigrantach ekonomicznych, bo nauczymy Państwa rozróżniania tych dwóch pojęć. Kim jest uchodźca, kim jest emigrant ekonomiczny, do tego przemycany przez mafie zajmujące się takim procederem. Pokażemy różnicę, żeby Państwo z jednej strony nie współczuli ludziom, którzy sami sobie zgotowali taki los i żeby wiedzieli Państwo, że mieliśmy pewne zobowiązania także wobec tych Afgańczyków, którzy współpracowali z polskim rządem poprzez współpracę z polską ambasadą, poprzez współpracę z instytucjami, które były instytucjami europejskimi, jak banki na przykład. I cóż, na granicy polsko-białoruskiej trwa incydent wywołany przez służby bezpieczeństwa białoruskie, polegający na tym, że służby te przyjmują uchodźców, w ich mniemaniu są to uchodźcy, a tak naprawdę są to wychodźcy ekonomiczni, którzy płacą jakieś określone kwoty, nie wiemy dokładnie, czy to jest $1000, czy 1500, czy euro, to nie jest już istotne. One płacą jakieś kwoty po to, żeby pod osłoną nocy w sposób nielegalny przekroczyć granicę Unii i Białorusi. Bo oni bardzo chcą się dostać do Niemiec przede wszystkim, bo tam są zasiłki, tam jest duży socjal i generalnie tam jest dużo już meczetów, w związku z czym oni tam, warunki wyznaniowe są dla nich dobre, oni tam by się chcieli dostać. Oczywiście nasza ogłupiała opozycja i paru zdebilałych posłów, bo nie mogę się inaczej wyrazić, bo nie można inaczej nazwać ludzi, którzy działają na szkodę Polski i wbrew polskiej racji stanu. Przekroczenie tej granicy z siatką, z czymkolwiek tak naprawdę, polsko-białoruskiej granicy jest naruszeniem integralności państwa białoruskiego i może być potraktowane jako incydent i prowokacja. Tam są manewry, teraz się rozpoczynają białorusko-rosyjskie, więc to wspaniała tak naprawdę, wspaniały moment do tego, żeby zaatakować Polskę. Przypominam, że Warszawa od granicy z Białorusią leży zaledwie niewiele ponad 100 kilometrów. W związku z czym, jeżeli ktoś chce sprzyjać Białorusi, wojskom rosyjskim, białoruskim, to tylko posłowie, którzy biegają tam z siatkami i chcą się przedrzeć przez kordon naszych strażników granicznych, którzy jako pogranicznicy pilnują polskiej granicy, aby ktoś się nie przedostał z zewnątrz, jak i nie wydostał na teren Białorusi, bo byłoby to wtargnięcie. I to, że się ma immunitet, nie upoważnia do przekraczania granicy w miejscu do tego niedozwolonym. Oczywiście w czasie manifestacji ten immunitet bardzo pomaga. To na warszawskich ulicach już się potwierdziło, że taki jakiś pieniacz może sobie wejść, jeden z posłów, i próbować ratować sytuację. Natomiast nie wolno, immunitet nie upoważnia do przekraczania granicy tam, gdzie się chce. Tym bardziej, że ta osoba mogłaby zostać postrzelona albo zastrzelona, albo nawet potraktowana tak, jak służby białoruskie uznałyby to za stosowne. Więc rozróżniamy dwie rzeczy. Emigranci to ci, którzy składają legalnie w polskich placówkach, w ambasadach, w konsulatach, składają dokumenty z prośbą o przyznanie wizy humanitarnej, bo to jest taka podstawowy dokument do ubiegania się, do wywiezienia w ogóle z rejonu zagrożonego. Jeżeli rzeczywiście ta osoba spełnia warunki, że może być prześladowana przez nowo powstałe władze, czy to religijnie, czy w sposób <clears throat> zagrażający życiu jej lub jej rodziny, taka osoba rzeczywiście jest ewakuowana i polskie samoloty, 13 polskich samolotów poleciało do Uzbekistanu. Mieliśmy to szczęście, że PO z SLD i z PSL-em nie sprzedały polskich linii lotniczych, że mieliśmy własnego przewoźnika, który mógł wysłać te oczywiście utrzymanie firmy spółki Skarbu Państwa jest rzeczą ciężką finansowo, ale jak widać się przydaje, bo w takich ekstremalnych sytuacjach można ewakuować Polaków i tak dalej, i tak dalej. Już tutaj strasznie zagadałem. Janek się niecierpliwi. Janku, jak ty widzisz te dwie sytuacje? <laughs>
Szanowni Państwo, Jan Bodakowski. Ja miałem doświadczenie pracy dwuletniej w Wydziale do Spraw Cudzoziemców jako starszy inspektor ze wszystkimi certyfikatami do bezpieczeństwa, ze wszystkimi szkoleniami, więc z cudzoziemcami pracowałem. I szanowni Państwo, to, że państwo białoruskie przyznało ludziom tym wizę, którzy teraz koczują na granicy, to, że państwo białoruskie białoruskimi liniami lotniczymi przywiozło i przywozi ich do stolicy, do Białorusi i potem ci ludzie chcą się przedrzeć na teren Polski, to jest tylko problem Białorusi, to nie jest w żadnym wypadku nasz problem. Obowiązkiem naszych strażników granicznych jest niedopuszczenie do nielegalnego przekraczania tej granicy. I oczywiście, jeżeli pozwolimy 10, to zaraz będzie 100, a pojutrze będzie 10 tysięcy, a po pojutrze będzie to 100 tysięcy. I w żadnym wypadku nie możemy sobie pozwolić na napływ cudzoziemców, którzy stanowią zagrożenie dla naszego bytu narodowego, ponieważ Ci ludzie to oczywiście ja rozumiem, że oni są biedni, chcą polepszyć swój stan życia, tylko że ci ludzie niestety nie są zainteresowani tym, żeby się wejść w nasze środowisko, żyć według naszych reguł. Nie można oczekiwać po doświadczeniu Europy Zachodniej, że tak jak w wypadku na przykład tych Wietnamczyków, którzy przyjeżdżają do Polski, ciężko pracują, aklimatyzują się, posyłają dzieci, te dzieci tych emigrantów idą na studia i czują się Polakami i nie ma z nimi żadnych większych problemów. To niestety z uchodźcami, z imigrantami, nachodźcami, niezależnie jakbyśmy ich nazwali, z krajów arabskich, jest tak, że oni przyjeżdżają tutaj ze świadomością taką, że oni po prostu chcą pasożytować i żyć na socjalu i każdy z nich ma dostać willę Mercedesa i białą służkę. No i niestety oni nie mają zamiaru przyjąć naszych norm kulturowych, tylko przyjeżdżają tu z przeświadczeniem, że oni chcą tu wprowadzić swoje normy kulturowe, czyli dżihad, szariat. Ja publikuję teraz na mediach narodowych, nawet dzisiaj się ukazał jeden artykuł, za chwilkę będzie drugi. W przyszłym tygodniu będzie cała seria moich artykułów o tym, jak szkodliwy jest islam. I niestety w życiu społecznym. Niestety tendencje demograficzne są takie, ci imigranci na Zachodzie mają eksplozję demograficzną i ta populacja się rozrasta. W perspektywie kilku dziesięcioleci Europa Zachodnia będzie kalifatem islamskim i przyjmie szariat. Jeżeli my jesteśmy tym zainteresowani, to proszę bardzo, wpuszczajmy tych nachodźców islamskich. Ja nie jestem zainteresowany, bo mnie przeraża to, co się dzieje w Europie Zachodniej. Jest mnóstwo publikacji, o których ja opisuję w swoich artykułach, które pokazują, jak ci nachodźcy, ci imigranci odrzucają wszelkie normy kulturowe. Jest w Europie Zachodniej, o czym nie mówią media, ukrywając to i nawet oficjalnie to ukrywając, co ignoruje policja w zachodniej Europie, niszcząc wszelkie dowody, tuszując wszelkie sprawy, jest eksplozja przestępczości kryminalnej, jest eksplozja przemocy seksualnej wobec kobiet. W Wielkiej Brytanii raporty posłanek partii lewicowej, Partii Pracy świadczą o tym, że prawdopodobnie w ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu latach tego napływu islamskich imigrantów kilkaset tysięcy młodych Brytyjek białych padło ofiarą przemocy seksualnej, gwałtów, wykorzystywania. Młode, kilkunastoletnie dziewczynki były poddawane, upijane, narkotyzowane i potem zbiorowo gwałcone. I to są, policja odmawiała przyjmowania tych zgłoszeń, ponieważ bała się oskarżeń o rasizm, a nie dopuszczała nawet do emisji jakichś lekcji i programów, które by chroniły, uczyły młode dziewczyny, żeby nie padały ofiarą tych przestępstw, bo to było rasistowskie, więc według norm politycznej poprawności. I takie są realia. Ci nachodźcy to nie są ludzie, którzy będą tutaj, bo mówi się, że mamy brak rąk do pracy, ale ci ludzie nie pójdą do pracy, oni będą pasożytować na naszym systemie socjalnym, który jest już niewydolny, a jednocześnie będą popełniali przestępstwa, tak jak popełniają w całej Europie Zachodniej. Ja nie mówię, że każdy z nich, ale przyjmowanie imigrantów, jest wyraźna korelacja między napływem imigrantów islamskich a przestępczością. W statystykach widać, że w wielu krajach europejskich, gdzie na przykład imigranci stanowią islamscy 2%, to w więzieniach stanowią 40-60% mężczyzn kryminalistów. To są fakty. Jeżeli ktoś chce to instalować w Polsce, to jest to rzeczywiście antypolska działalność. I oczywiście ci ludzie, którzy to robią, to są, wielokrotnie wiemy, że oni są, że dla nich normą jest szkodzenie Polsce i Polakom. Po części robią to z głupoty, bo widać po nich, że i po ich wypowiedziach, że nie mają jakiegoś horyzontu intelektualnego, a po części jest to świadoma działalność, bo lewicy zależy na tym. Lewica chce ugruntować swoją tyranię, swoją wszechwładzę, niszcząc wszystkie naturalne więzi społeczne, które są barierą dla tej lewicy, czyli niszcząc wiarę, tożsamość, naród, rodzinę, poprzez demoralizację, ale poprzez też ściąganie takiego elementu, który będzie niszczył naszą tożsamość kulturową.
Ja odnoszę takie wrażenie, że lewica czasem dąży do takiej totalnej katastrofy, żeby odsunąć PiS od władzy, żeby zniszczyć ten system, zniszczyć to państwo. Lewica jest w stanie posunąć się nawet do tego, żeby sprowokować sytuację, w której Polska zostanie zaatakowana, w której rozgorzeje wojna, więc w tym momencie zniknie państwo polskie, które jest takie, jakie jest, i być może to nowe, które powstanie, oni będą mogli zbudować po swojemu. To jest bardzo chora filozofia, zresztą
To nie jest chora filozofia, to jest filozofia, którą realizuje państwo islamskie. Państwo islamskie, które ma cel, ja o tym piszę w swoim artykule, na podstawie bardzo ciekawej pracy naukowej takiej pani naukowiec z Siedlec, bo tam jest bardzo dobry ośrodek badający właśnie takie zagrożenia wojny hybrydowej, inne takie rzeczy. Państwo islamskie i ten dżihadyści, salafici, to jest projekt, który jest który jest bardzo podobny do idei lewicowych, ponieważ w sferze gospodarczej to jest realizacja komunistycznego kolektywizmu. Jest to ruch antynacjonalistyczny, który jest internacjonalistyczny, który chce zbudować państwo globalne, internacjonalistyczne. I oni się w wielu bardzo rzeczach z lewicą zgadzają. Jednocześnie jeszcze z doświadczenia, i jak mamy doświadczenie państwa islamskiego w Iraku i Syrii, to doskonale wiemy, że to państwo, oczywiście ci islamiści, salafici tworzyli bezpiekę i sądownictwo na tych terenach, ale cała administracja, bardzo rozbudowana, była tworzona przez przedstawicieli starego reżimu, którzy przysięgali na wierność państwu islamskiemu. I pewnie rolą w przyszłym takim kalifacie, który ma być w Europie i w Polsce w perspektywie kilku dziesięcioleci, będą ci ludzie, którzy dzisiaj stanowią zaplecze dla lewicy i pseudoliberałów. A jednocześnie oni zapewne liczą na to, że im się uda zdemoralizować, tak jak się udało zdemoralizować białych tubylców z Europy, to im się uda zdemoralizować te środowiska islamistów i dżihadistów, salafitów.
to jeszcze
Może tak być, natomiast nie jest to głupie. Jeszcze zwrócę uwagę, nie zgodzę się z tobą, że to jest takie pozycjonowanie, bo niestety ten lewicowy projekt dekonstrukcji zachodniej cywilizacji, w niego wpisuje się też Prawo i Sprawiedliwość. Oczywiście dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość bardzo dobrze, że buduje ten mur i nie wpuszcza tych, te zasiki stawia, wysłało tam wojsko i Straż Graniczną, bardzo dobrze, ale za to na przykład reforma Gowina, reforma edukacji i punktowania pracowników naukowych na uczelniach doprowadziła do tego, która została wprowadzona przez PiS, doprowadziła do tego, że w zarządów PiSu uniwersytety zostały opanowane przez marksistów. I to była konsekwencja polityki pisowskiej. W bardzo wielu rzeczach PiS mówi, że jest konserwatywny, a w rzeczywistości tylko mówi, a jest równie postępowy jak środowiska lewicowe i pseudoliberalne. I to nie jest nic dziwnego, bo dokładnie tak samo jest w Europie Zachodniej, gdzie te wszystkie patologie lewicowe zostały wprowadzone przez pseudokonserwatystów i pseudochadecję i dzisiaj ten sam model kryptomarksizmu realizuje PiS. Choć trzeba go docenić za to, że buduje te zasieki i nie wpuszcza tych imigrantów. Oczywiście pewnie gdyby rządziła Platforma, to by ich wpuściła i byłaby szczęśliwa.
To chciałem powiedzieć.
Ale tu trzeba powiedzieć, że nam PiS to jest za mało. Oczywiście PiS jest lepszy od Platformy, ale to jest za mało, bo niestety PiS w bardzo wielu rzeczach też jest partią szkodliwie lewicową.
Ty mówiłeś, Janku, o związku islamistów z komunistami. Ja przypominam sobie tą wojnę Związku Radzieckiego końca lat 80. i 90. w Afganistanie, kiedy to Związek Radziecki wówczas był zaangażowany w tworzenie nowego państwa Afganistanu i tam pomagali im kto? Mudżahedini ludowi. <clears throat> Nawet doszło do tego, że ci mudżahedini, czyli ci islamiści, byli skłonni przejść właśnie na tę lewą stronę po to, żeby Rosja, Związek Radziecki im pomógł.
Znaczy nie, tutaj sprostuję, bo właśnie z Sowietami to walczyli mudżahedini, którzy dzisiaj walczą, są masakrowani przez te państwo islamskie. I to jest podobna historia jak na Zakaukaziu, gdzie Rosjanie na przykład na Zakaukaziu to, żeby zniszczyć Czeczenów, wsparli właśnie islamistów i dzisiaj Czeczenią rosyjską z nadania Rosji rządzi szariatowiec, ich kacyk, który wprowadził szariat w Czeczenii, ale jest posłuszny Rosji, więc to jest bardziej skomplikowane. Niestety wojna w Afganistanie, która była od końca lat 70., to była wojna przeciwko muzułmanom, mudżahedinom, ale to jeszcze nie byli islamiści, salafici w tym rozumieniu, które jest dzisiaj. Bo to jest fascynująca też rzecz tego, jak cały świat islamski w ostatnich dziesięcioleciach się zradykalizował.
My sobie z tego nie zdajemy sprawy, ale to widać na przykład doskonale w Europie Zachodniej, gdzie ci imigranci, którzy byli rodzice, byli bardzo zeświadczeni. Te ich dzieci nie odziedziczyły po nich tożsamości islamskiej. To była nowa tożsamość, którą one przyjęły, więc to jest też ciekawy fenomen niezwykłego renesansu fundamentalizmu religijnego, który jest obecny w Europie Zachodniej i w wielu państwach islamskich. Państwa islamskie zupełnie muzułmańskie przed tą rewolucją wyglądały inaczej. Iran był zupełnie innym krajem niż dzisiejszy Iran. Bliski Wschód był zupełnie innym krajem, Turcja była zupełnie innym krajem. No, dzisiaj w Turcji rządzi prezydent i partia, która reprezentuje środowiska muzułmańskie, natomiast zarządów dyktatury wojskowej to było bardzo laickie państwo, które zwalczało fundamentalizm religijny i nawet szerzyło taką demoralizację. Jak się spojrzy na filmy przed wprowadzenia demokracji jeszcze zarządów wojskowych w Turcji, to było państwo, które było bardzo swobodne obyczajowo, mówiąc delikatnie. Więc to się nakłada bardzo dużo rzeczy.
Wątków, tak, musielibyśmy...
I my o tej polityce międzynarodowej musimy wiedzieć, bo ona nas dotyka. My musimy wiedzieć, że ci ludzie, ci biedni ludzie, którzy tam stoją na tej granicy, to są ludzie, którzy nabyli, którzy mają nową tożsamość islamistyczną i oni chcą ten salafityzm, czyli ten skrajną formę islamizmu, bo to też
Może nawet dżihad.
to chcą wprowadzić u nas w Polsce i o tym trzeba pamiętać. Nie patrzeć na nich, nie postrzegać ich przez pryzmat naszej tożsamości europejskiej, tylko wyjść spoza tego i zobaczyć, że ci ludzie oczywiście są głodni i chcieliby żyć w dobrobycie, ale jednocześnie nie widzą nic złego w tym, że państwo islamskie legalizuje niewolnictwo, że legalizuje gwałcenie niewolnic seksualnych, że są nawet specjalne instrukcje państwa islamskiego tego, jak gwałcić niewolnice seksualne, w tym dzieci, dziewczynki, które jeszcze są niezdolne do genitalnych stosunków, to jak je wykorzystywać seksualnie. To jest tak perwersyjna i destrukcyjna, sadystyczna tożsamość kulturowa, przed którą my po prostu musimy budować nie jedną linię zasieków, ale zasieki, miny i i płoty, a jeszcze do tego dobrze by było wysyłać na te fronty walki, tam gdzie są walki z islamistami, nasze wojska i na przykład jeżeli w Nigerii Murzyni, chrześcijanie i animiści walczą z murzynami islamistami, to powinniśmy tych chrześcijan animistów wspierać militarnie bronią, bombami i bombardować ich wrogów, bo to jest po prostu nie zabójcza ideologia, która rozprzestrzenia się po całym świecie.
Dobrze.
Jest w takich miejscach, że my w ogóle sobie na przykład nie zdajemy z tego sprawy, że partyzantki salafickie, islamistyczne organizacje terrorystyczne są na przykład w Ameryce Łacińskiej od wielu lat.
Tak.
Więc to jest problem globalny, ogólnoświatowy.
My to poruszymy w odrębnym filmie. Puenta jest taka, że tak jak ja to mówię, to jest element obcy kulturowo, który nigdy się nie zasymiluje. Ludziom należy współczuć. Oczywiście nikt nie może nas tutaj posądzać o brak empatii, bo my <clears throat> po ludzku ludziom współczujemy, natomiast ci ludzie sami sobie taki los stworzyli z premedytacją. Nikt nie wchodzi do czyjegoś domu nocą tylko dlatego, że jest otwarte okno, przez to okno. Tylko puka do drzwi, jeżeli potrzebuje pomocy i to taka jest chyba logika działania. Jeżeli ktoś zamierza przekraczać...
To jest twoja tożsamość kulturowa, przez której optykę nie należy patrzeć na tych ludzi. Oni nie wyznają takich norm i dlatego musimy się bronić. A jeszcze bardzo ważną rzeczą jest, o której bardzo nie powiedzieliśmy, to jest to, że oczywiście dzisiejsza Białoruś to jest kolonia rosyjska i Rosja złośliwie i specjalnie w ramach terroryzmu państwowego wrzuca w nasze środowiska, do naszych krajów islamskich imigrantów po to, żeby nasze kraje destabilizować, kreować konflikty, kreować wzrost przestępczości, przemocy seksualnej wobec kobiet. To jest świadome działanie Rosji, wrogie, można to nazwać wojną hybrydową czy terroryzmem państwowym, ale trzeba być świadomym. To robi Rosja. No i jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że ten napływ islamskich imigrantów jest też od dekad wspierany przez Amerykanów. To Amerykanie w latach 60. wymusili na Niemczech, które nie miały żadnego interesu w przyjmowaniu islamskich imigrantów, żeby przyjęli tych islamskich imigrantów. To jest nieprawda, że Niemcy skorzystały na tym, bo już przed przyjmowaniem islamskich imigrantów były drugą światową gospodarką, a Turcja wymusiła, bo Amerykanie wymusili na Niemczech przyjęcie tych islamskich imigrantów po to, żeby Turcja zgodziła się przystąpić do NATO. I tak to wygląda.
No tak.
Trzeba znać po prostu całe kulisy tej sytuacji międzynarodowej, żeby nie ulegać tym kłamstwom, które są nieustannie szerzone w mediach.
Emocjom, żeby nie ulegać emocjom i ludziom, którzy starają się działać na nasze emocje. Polityka i historia to jest system naczyń połączonych. Jeżeli nie znamy historii, to nie wiemy, dlaczego coś takiego się dzieje. Ci ludzie idą tutaj, to już tak koniec powiem, walczyć z niewiernymi, szerzyć islam. Natomiast to, co w naszym pojęciu jest kulturą, dla nich nie istnieje po prostu. My, tak jak powiedziałeś właśnie na przykładzie tego okna, które jest otwarte, ja bym nie wszedł pod osłoną nocy do czyjegoś domu, tylko dlatego, że jest otwarte okno, zapukałbym ewentualnie do drzwi, jeżeli potrzebowałbym pomocy, nie wiem, wody czy czegoś. Natomiast oni działają zawsze pokrętnie, po kryjomu. No to jest niesamowite. I ten mur, to jeszcze taka konkluzja na koniec, to znaczy ta siatka, która jest strasznie licha. Ja powiem szczerze, oglądałem ostatnio te obrazki przy okazji montażu filmu o tym, jak to Żydzi prześladują Palestyńczyków i tam w Izraelu powinniśmy pod tym względem chyba brać przykład z Izraela. Pomiędzy Polską a Białorusią Łukaszenki powinien stać taki wysoki betonowy mur zakończony siatką i wieżyczkami. I to rzeczywiście byłaby idealna zapora. Natomiast tu na granicy no, ten płot może będzie czemuś służył, on bardziej służy, tak jak mówi, tu się zgodzę z opozycją, on bardziej służy wizerunkowo na razie, natomiast prawo jest prawem, trzeba działać zgodnie z prawem, polskiej granicy nie można przekraczać. To, że można w strefie przygranicznej pójść sobie na grzyby do lasu, no dotąd tak było, tylko że ten las po stronie białoruskiej to jest już zupełnie, to nie jesteśmy na terenie Unii Europejskiej. Do lasu, do Czech, czy przekraczanie granicy z Czechami, ze Słowacją, z Niemcami, bo poszliśmy na grzyby, nie jest niczym nagannym, chociaż też możemy zostać cofnięci i zawróceni. Natomiast przekraczanie granicy państw pomiędzy państwem totalitarnym a Unią Europejską, no jest niedozwolone, po prostu no nie da się, nie ma. Są Są przepisy, polski kontyngent humanitarny stoi na granicy z Białorusią, a Łukaszenka rechocze i mówi, że nie wpuści, bo czuje się bardzo bezpiecznie, ma poparcie Putina, czuje te mocne plecy Putina, przy granicy z Polską odbywać się będą teraz manewry, więc ja życzę naszej opozycji, żeby się naprawdę opamiętała, bo te akcje, te szopki przygraniczne mogą się bardzo smutno skończyć zarówno dla nich, jak i dla pozostałej części społeczeństwa. To wszystko na dziś. Dziękujemy Państwu i do zobaczenia. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski.